Ja go pierwsze cię nie zauważyłem.
Stań tam, pokażę, pokażę ci, jak to wyglądało.
Ja cię tam tu...
Dałem dwie sekundy na to, żeby się
No, żeby to dwie sekundy.
zafascynowałeś się tą i tą stroną dopiero tu. A co Zima mówił?
Spoko.
Zima mówił tak.
Chodzimy i patrzymy.
Mam sektor, otwiera mi się drugi sektor. To dopiero mnie interesuje. Sektora przybywa, przybywa sektora. O, widzę teraz tą tarczę, ale widzę też zimę i widzę ten róg. A u ciebie było fascynacja. Jeden róg, drugi róg i dopiero tu.
Dokładnie. A ty się teraz okazuje, wszystko no.
Jest ładnie nagrane, obejrzyj sobie. Dawaj jeszcze raz, wejdź jeszcze raz, postaraj się nie wyłuszczać. Teraz wiesz, gdzie będę stał.
Stój, nie ruszaj się!
Wchodzisz, prawa, lewa. O właśnie. I teraz jak tam by był ktoś, wchodzisz w ten róg. Jak tu by był ktoś, wchodzisz w tamten róg. Ale masz kontrolę, kurwa, nade mną cały czas.
Hmm?
Bo tak to wejdź jeszcze raz, nie gapiąc się na mnie.
Mhm.
Bam, bam. I a na bam, bam zareagowałeś, nie?
A,
Sprawdziłeś tylko jeden róg. A ja ten jeden róg zrobiłem dwa strzały. Bam, bam. Drugi róg najprawdopodobniej by były dwa strzały następne. Bam, bam. Czyli cztery kulki, spokojnie, bam.
mhm.
Wejdź takie patrząc prawa, lewa, zobaczymy, ile kulek by poszło.
Dokładnie. Mhm.
Bam, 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 bam. Cztery kulki by poszły.
No, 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 dokładnie.
Dlatego to, co, to, co my tego nie odpuszczamy, słuchajcie, tego sektora.
No, to działa.
Bo jak odpuścimy ten sektor, teraz, teraz widzę, widzę Łuka, widzę Krzyśka. Ale załóżmy sobie przeskanował, Krzysiek by wszedł teraz w ten sektor. Krzysiek, weź wyceluj teraz lufę i bądź gotowy do strzału.
No.
I ja wchodzę, kto będzie, kto pierwszy strzeli?
No czy ten Krzysiek był On wiedział.
On pierwszy strzeli. Bo on już, on wie, że ja kurwa mam taką, a nie inną taktykę, że będę sobie tańczył kurwa w lewo, w prawo. Ale sytuacja całkowicie jest inna. Weź Krzychu się cofnij. Jak powiem ci idź, to zacznij iść, ok? Jeszcze, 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 żeby cię nie było widać. Jeszcze, jeszcze.
Aha, dobra.
Ja widzę, że mam korytarz, nie?
Mhm.
To jest dla mnie priorytet. Więc działam sam. Idź! Stój kurwa, nie ruszaj się! Stój, nie ruszaj się! Stój, nie ruszaj się! Mogę zadziałać, nie?
Spokojnie.
Ja wiem, że w tym momencie jest, jest takie kurwa zamknięcie, e, z, zrobienie widzenia tunelowego, ale starać się, stój kurwa, nie ruszaj się, rzucić sobie okiem.
Wiadomo.
Prawo, lewo, ok? I teraz jeden i drugi sobie to przećwiczy. O!
Stój, nie ruszaj się!
Rzuć, rzuć okiem, o właśnie. Zobacz, widzisz, ja nawet jakbym chciał podnieść broń, ty będziesz kurwa pierwszy.
No, to jest zupełnie inna.
Jeszcze raz dla utrwalenia, jeszcze raz dla utrwalenia.
W porównaniu do tego, co było na początku.
Jak gotowy, to mów gotów.
Gotów.
A!
Stój, nie ruszaj się!
O. Już, uwierz mi, jest coś takiego kurwa, y, czuć, że jak słyszę te komendy, widzę, że broń jest wyżej niż moja, z automatu kurwa jest jakiś blok, kurwa, nawet u mnie, także...